Święta to wyjątkowy czas, pełen radości, odpoczynku oraz rodzinnych spotkań. Właśnie w tym okresie wielu z nas chętnie zaszywa się w domowych pieleszach, by w spokoju nadrabiać filmowe zaległości, wybierając ulubione produkcje, które towarzyszą nam od lat. W przypadku, gdy zastanawiacie się, co warto obejrzeć, z pomocą przychodzi Polsat, który przygotował wiele interesujących seansów na czas świąteczny. Z pewnością nie można pominąć jednego z największych świątecznych klasyków, filmowego hiciora z przygodami Kevina, który zostaje sam w domu, walcząc z nieproszeniem gośćmi. Twórcy Polsatu zaplanowali emisję tej produkcji na Wigilię, dokładnie o 20:00. Film, który zdobył serca wielu pokoleń, co roku powraca w świątecznym repertuarze, stając się nieodłącznym elementem bożonarodzeniowej atmosfery. Poza klasykiem, stacja serwuje również inne filmowe atrakcje. Mamy chociażby komedię Nowa Anglia, w której śledzimy przygody wielopokoleniowej rodziny Stone. Akcja rozgrywa się podczas świąt, kiedy najstarszy syn wprowadza swoją narzeczoną do domu. Kłopoty rodzinne szybko się zaczynają, a bliscy robią wszystko, by zespolić tę nową relację, co prowadzi do zabawnych sytuacji. W rolach głównych M. In. Diane Keaton, Sarah Jessica Parker czy Rachel McAdams, co zapewnia wysoki poziom aktorstwa. Dla fanów animacji na ekranach zagości również film David i Elfy, który będzie miał swoją premierę drugiego dnia świąt, w porannej porze. Historia opowiada o elfie Albercie, który jest najskuteczniejszym elfem pracującym w krainie Świętego Mikołaja, jednak z czasem zaczyna dostrzegać, że coś jest nie tak. Pewnego dnia przypomina sobie o Dawidzie, chłopcu, z którym miał przyjemność współpracować. Nie zabraknie również potencjalnych hitów, filmu Elf z Will Ferrellem w roli głównej, który zagości na ekranie o 22:25. Inna pozycja, która skupi uwagę publiczności, to Holiday z Kate Winslet i Cameron Diaz, przedstawiający kłopoty osobiste dwóch kobiet, które postanawiają na święta zamienić swoje domy. 2 dni po Wigilii przypada czas, w którym przywitamy film Król Lew, popularną animację z ubiegłych lat, ale w nowej interpretacji. Historia Simby, młodego lwa, który staje przed wyzwaniami zdobycia własnego królestwa po śmierci ojca, znów przyciągnie widzów na ekrany w godzinie 19:55. Warto również wspomnieć o filmie Valerian, który oferuje niezwykłą podróż w kosmos, a wraz z nim śledzimy losy kosmicznych agentów w ich walce o zachowanie porządku w galaktyce. W te świąteczne wieczory, niezależnie od wieku i preferencji filmowych, każdy znajdzie coś dla siebie. Telewizja wypełni te chwile magią i rozrywką, tworząc atmosferę, która uczyni te dni naprawdę niezapomnianymi. Czas przyjemnie spędzony z rodziną przy ekranie z pewnością na długo zapadnie w pamięć i zapewni wiele radości. Nie pozostaje więc nic innego niż usiąść wygodnie, przygotować ulubione przekąski i zanurzyć się w bogaty świat filmowych opowieści.